Cześć kochani, cześć moi drodzy, co tam u Was słychać? Mam nadzieję, że same piękne rzeczy się dla Was dzieją. Słuchajcie, mamy marzec, kwiecień, wiosna, więc mam nadzieję, że naprawdę będą się działy magiczne, fantastyczne rzeczy. Moi drodzy, krótko, dziękuję Wam za przepiękne, przepiękne komentarze, za przemiłe maile, za telefony, za łapki do góry, za subskrypcje. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną i naprawdę Wam po prostu, po prostu dziękuję i również przesyłam wszystko to, co najpiękniejsze dla Was. Teraz tak, jak wiecie, współpracuję z Michelle D. Poniżej macie wszystkie, wszystkie informacje, jakie tylko możecie sobie <laughs> zamarzyć, że tak powiem, czyli kontakt do mnie, kontakt do Michelle i tego typu sprawy. No i co? Lecimy z czytaniami, słuchajcie, dla naszych znaków ziemskich. Także lecimy na marzec oraz na kwiecień. Zobaczmy, co się będzie działo, wskazówki, możliwości. No i po prostu, no, to co karty nam pokażą, to ja Wam powiem. Kochani, pamiętajcie tylko o tym, że jest to czytanie ogólne, tak? Nie do wszystkich niestety to będzie pasować, więc jeżeli nie znajdziecie tutaj odpowiedzi na swoje pytanie, czy rozwiązania na dany problem, sytuację, zapraszam do kanału Michelle lub do innych kanałów. Tutaj jest wielu wspaniałych, wróżących osób, także może akurat tam. No i lecimy, ale mam nadzieję, że część z Was rezonuje z moją osobą, ja z Wami także. Dobra, lecimy. Kogo mamy najpierw? Chyba mamy najpierw byki, prawda? No to zobaczmy, co się wydarzy dla naszych wspaniałych byków. Bardzo proszę o prowadzenie dla byków na marzec oraz na kwiecień. Bardzo proszę o prowadzenie dla byków na marzec oraz na kwiecień. Bardzo proszę o prowadzenie dla byków na marzec oraz na kwiecień 2018 rok. Co tam się wydarzy bykom? Z intencją dla osób, które będą mnie słuchały na marzec oraz na kwiecień 2018 rok. Ok, i sprawdzamy, moi drodzy. Już sprawdzamy. Dobra, byki. Byki, byki, byki. Marzec, kwiecień. Ale bym poszła już w jakieś tańce słuchać. Okej, byki. Uhu, dobrze. Ale się cieszę, dobra. Sorry. Byki w końcu dojrzeją do pewnych zmian i ruszą naprzód. Ruszą byki naprzód. Całe szczęście, kurczę, felek, że byki ruszą nam naprzód. Dobra, sorry, ale bardzo mnie to cieszy. Dobra, co tam jeszcze się wydarzy? No ta transformacja, ileż wy w byki możecie mieć tą transformację? Powiedzcie mi, już koniec tamtej transformacji, macie iść naprzód i koniec. Dobra. No dobra, moje byki. Teraz tak, jak mówię, byki w marcu, ale bardziej w kwietniu ruszą w końcu naprzód. Podejmą decyzję, które sprawią, że wyjdą z tego troszeczkę takiego zastoju, z takiego Z takiego troszeczkę, z takiej trudnej emocjonalnej sytuacji, może tak. Więc w kwietniu, drogie byki, wy idziecie po prostu naprzód i wy ruszacie i puszczacie te wszystkie swoje blokady i no bardzo, bardzo się cieszę. Gratuluję, gratuluję, jeszcze raz gratuluję. Możliwe, że część z byków w ogóle wyjedzie. Możliwe, że część z byków, jak mówię, jest w trakcie zmiany, czyli zmieniania otoczenia, zmieniania pracy, zmieniania partnera. Wy to wszystko dopniecie w kwietniu i bardzo to będzie dla Was korzystne, dobre, bo na końcu macie no kartę głupca, no takiego nowego, nowego po prostu początku dla Was, kochane byki. Teraz tak, lecimy tak. Drogie panie, które są gdzieś tam w sytuacjach troszeczkę podbramkowych, że tak powiem, jeżeli chodzi o partnerów, a nie wiecie, co zrobić z daną sytuację, słuchajcie, konflikty, że tak powiem, które gdzieś są, one będą narastać, ale w Was. Wy troszeczkę przystopujecie z tą taką swoją, jakby to powiedzieć, nie agresją, ale z takim chceniem na już, na teraz. Także moje drogie kobiety, gdzieś tam te konflikty narosną, ale mam takie poczucie, że wy odpuścicie, w takim sensie, że to samo się po prostu jakoś rozleci. O tak, samo się rozleci, wy same dużo będziecie sobie analizowały, no i to gdzieś tam po prostu się nam rozleci. I teraz tak, moi drodzy, dla panów, panowie, szykuje się dla Was bardzo piękny związek uczuciowy, miłosny z kobietą nowo poznaną, czy nawet jak nie z nowo poznaną, macie partnerki, to odrodzenie, wyjechanie w miejsce. Naprawdę bardzo, bardzo fajne uczucie nam się tutaj kreuje, zapisuje, czego Wam, no bardzo Wam tego po prostu życzę. Także, no, kochani mężczyźni, przepiękne, przepiękne uczucie. I teraz co jeszcze? Wiele byków również w kwietniu będzie się, jakby to powiedzieć, zaręczało, będzie się materializowało w związki, tworzyły dwójki, tworzyły pary, tworzyły współpracę, korporacje na zasadzie nie umiem mówić po polsku chyba, dwojości, wiecie, o co mi chodzi? No ja mam nadzieję, że wiecie. Więc bardzo wiele współprac, bardzo wiele korzyści płynących z takiej współpracy, o tak to nazwę, i bardzo, bardzo fajne korzyści finansowe. Teraz tak, byki, takie troszeczkę mam wrażenie, że w marcu jeszcze z tymi finansami nie będzie super, ok? Może już macie coś, dorobiliście się czegoś i ok, natomiast będzie odczucie takiego niedostatku. Natomiast w kwietniu się to wszystko po prostu dla Was ustabilizuje i zmieni i bardzo mnie to cieszy. No, dobra, drogie byki, to buziaki. Do następnego razu. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pa, pa.
No i co? Kogo zapraszamy teraz? No pewnie nasze drogie panny. Zapraszam panny. Bardzo proszę o prowadzenie dla panien. Bardzo proszę o prowadzenie dla panien. Na marzec oraz na kwiecień 2018 rok. Pamiętajcie oczywiście, że to nie jest czytanie dla wszystkich, tak? Czytanie ogólne, nie każdemu może to podpasować. Dobra, panny. Kwiecień, marzec 2018 rok. Co się wydarzy, na co powinny zwrócić uwagę nasze panny? Możliwości, wskazówki na marzec oraz na kwiecień. Panny. Dobra, i lecimy. Panny, panny, panny. No, jak mocno wahadło. Bardzo dobrze. Panny. Nasze drogie panny. No słuchajcie, ja się nie mogę doczekać już tego kwietnia. Tak jak zawsze czekam na jesień, tak teraz nie mogę się doczekać kwietnia. Panny. Okej, panny. Co my tu mamy? O matko, panny, wy to niestety nie będziecie miały aż tak kolorowo, jak miały byki, no ale zaraz wam powiem, co dalej. Na pewno panny, jest jakiś zastój w sprawach takich finansowych, materialnych, sądowych. Czyli sprawy, które miałyby się dla was zadziać, rozwiązać. Niestety będzie jakieś opóźnienie, przedłużenie czy zmiana umowy. Lecimy dalej. I teraz tak, panny. Kochane drogie panny. Aj! Panny, co wy tu? Bardzo wiele macie do wielkich arkan na marzec, końcówkę marca. Słuchajcie, drogie panny, będzie się dla was naprawdę wiele działo. Czuję taki chaos. Ogólnie nie będziecie wiedziały, w którą stronę iść, co zrobić. Będziecie chciały wszystko naraz zrobić, ale się tak nie da. No więc, drogie panny, kobiety, mówię do kobiet teraz, pozbyć się związku toksycznego. Widać wyraźnie panny w związkach toksycznych, kobiety w związkach niesłużących, kobiety, które no bez sensu w to dalej idą. No a wiadomo, że to wam nie pasuje. No po co wam jakiś facet, który ma tam 10 na boku? No i mówicie, że to wam pasuje, a tak naprawdę no wiadomo jak jest. Nie, niszczycie się, więc panny tu proszę was, kobiety, no po co? No oczywiście same decydujecie, no ale to bez sensu. Teraz tak. Panowie, panny będą troszeczkę zakłopotane. Z jednej strony będą chcieli się rozwijać na zasadzie swojego samorozwoju, tak? Czy to pójście w hobby, czy to praca, czy to, no wiadomo, tak? A tutaj gdzieś tam te kobiety siedzą, czekają i czekają na te deklaracje i czekają i doczekać się nie mogą i narastają z tego powodu konflikty marzec, kwiecień i coraz większe konflikty, więc no panowie, czeka was w poważniejszych związkach rozmowa, ale to już nie będzie rozmowa na zasadzie rozmowy, tylko sobie pogada. Nie, to już będą jakieś, widzę podjęcie kroków, pewnych podjęcie kroków. Jeżeli nie zrobisz tego tak, no to ja odchodzę. Postawienie pewnego ultimatum i no to się dla panów po prostu zadzieje. Teraz tak, dla osób poszukujących, super, ja widzę, że jak najbardziej osoby poszukujące na przełomie marca, kwietnia mogą znaleźć sobie osobę i to będą osoby naprawdę fajne, takie ułożone, uziemione w ziemi. To już nie będzie na zasadzie Halo, halo, jestem tu, raz tam. Nie, to będą osoby bardzo fajne, spotkacie, drogie panny, wolne, osoby takie naprawdę, no naprawdę takie ustatkowane, wiedzące czego chcą, natomiast coś Wam jeszcze musi runąć. Ja nie wiem, czy Wy, drogie panny, nie pokończyłyście sobie w energetyce ostatnich związków, czy relacji w ogóle w domu, schematów przyjętych od rodziców z domu, tak? Gdzieś to widzę, kochane panny, będzie do przerobienia, aby po prostu stworzyć fajny związek z tą inną osobą. I sami, drodzy, wiecie, że trzeba to po prostu sobie samemu przerobić. Te schematy przyjęte jakby od rodziców, niezdrowe, niefajne, mimo tego, że rodzice mogliby się starać czy coś, to wiadomo, że czasami coś niezdrowego się przyjmie po prostu, tak? Także tyle. No, drogie panny, życzę Wam wszystkiego dobrego, wspaniałej wiosny, pięknej pogody, jasności i pogody ducha, no i wszystkiego co najlepsze. I do następnego razu, a już niedługo myślę, że polecimy z filmikami. Okej, papa. No to co? Kogo zapraszamy? Koziorożce. No co tam u koziorożców na marzec oraz na kwiecień? Bardzo proszę o prowadzenie dla koziorożców na marzec oraz na kwiecień. Koziorożce. Co tam u naszych koziorożców będzie słychać? Marzec oraz kwiecień. Koziorożce. Marzec oraz kwiecień, koziorożce. Co tam dla naszych koziorożców w marcu oraz w kwietniu? Marzec, kwiecień, koziorożce. Marzec, oj, nie mogę się skupić, słuchajcie, pies sąsiadów tak szczeka, że zaraz tam chyba... Aj, <laughs> poczekajcie. Okej. Koziorożce. Marzec oraz kwiecień. Marzec oraz kwiecień, koziorożce. Co się wydarzy? Proszę o prowadzenie dla koziorożców. O, spadły karty. Koziorożców z intencją dla osób, które będą mnie słuchały. Marzec oraz kwiecień, koziorożce. Marzec oraz kwiecień, koziorożce. Marzec oraz kwiecień, koziorożce. Okej. Koziorożce. Marzec oraz kwiecień, koziorożce. Koziorożce. Marzec, kwiecień, koziorożce. Koziorożce. Słuchajcie, zrobimy inaczej niż zawsze. Nie wiem czemu, ale tak mi coś to podpowiada. Koziorożce. Marzec, kwiecień. Okej. Koziorożce. Przede wszystkim czeka Was zmiana pracy na lepsze. Na lepsze, zdecydowanie na lepsze. Czy to awans, czy to podwyżka, czy to po prostu coś, dar od losu na zasadzie coś pieniężnego do Was przyjdzie, koziorożce. I to jest wiadomość dla niektórych z Was, ponieważ widzę, że te finanse mogą ostatnio nie być zadowalające, ale widzę, że część z Was otrzyma nowe zlecenie i no po prostu nowe finanse do Was przyjdą i bardzo fajnie. Teraz tak, koziorożce.
Co tu dużo gadać, Wy jesteście po ciężkim czasie, że tak powiem, no i ten ciężki czas jeszcze troszeczkę wychodzi. Natomiast tak, z pewnością Wy już jesteście jakby <laughs> bliżej tego lepszego, o tak powiem. Oczywiście marzec, kwiecień jeszcze wszystkie relacje, wszystkie sprawy sądowe będą się ciągnąć, czyli w marcu przedłużenia tych spraw sądowych. Jeszcze jakieś relacje do pokończenia. O, jeszcze ta ziuta się odezwie, z którą miałam kłótnię, tak? To jeszcze w marcu, w kwietniu będzie się działo, natomiast, moi drodzy, na końcu kwietnia wy już jesteście zupełnie wolni, wy już jesteście tacy weseli, lekcy po tej całej, jak to powiedzieć, no, po tej całej bitwie stoczonej, że tak powiem, tak, koziorożce, dlatego jeszcze Was proszę o chwilę cierpliwości. W kwietniu z pewnością już będziecie tacy w ogóle lekcy i teraz tak, w kwietniu bardzo możliwe, że wiele z Was, wielu, wielu z Was albo pozna super przyjaciela, albo się zakocha, albo zaręczy, no po prostu przepiękne uczucie do Was, koziorożce, idzie w kwietniu i wykorzystajcie to od losu, bo to jest coś wspaniałego, coś cudownego, to jest dla Was tak jakby trochę nagroda <laughs> za ten ciężki czas. I w kwietniu naprawdę wypatrujcie tych osób życzliwych, fantastycznych, one będą Wam się pojawiały na każdym, każdym Waszym kroku. Także marzec przeczekujemy, oddychamy, drogie koziorożcu, a w kwietniu już sytuacja nam się tutaj stabilizuje. Teraz tak, jeszcze koziorożce, widzę tutaj u koziorożców zdrowie, drogi moczowe, że tak powiem, u kobiet, pań, takie sprawy kobiece, ale bardziej jeżeli chodzi o te miesiączki, tego typu sprawy. Panowie, drogi moczowe, coś i to bardzo mocno wyraźnie jest pokazane. Ja nie wiem, idźcie to skontrolować, jeżeli macie jakiś problem, coś, kamienie, no coś tego typu. Lećcie, lećcie i kontrolujcie to, bo no widzę tutaj leczenie, po prostu dłuższy okres leczenia dla Was, koziorożce, się tu jawi. Także tak. No to co? Wszystkiego dobrego, koziorożce. Ja oddycham dla Was po prostu, żebyście już miały tego powera i żeby się działo wszystko, co najcudowniejsze dla Was. No i tego Wam życzę. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, drogie koziorożce, i do zobaczenia następnym razem. Buziaki, pa, pa!